Jest to kontynuacja wspomnień opisanych na łamach fanpage'a Japonii na wynos. Serdecznie zapraszam Was do zapoznania się z poprzednimi dwoma częściami, a ja tymczasem wracam do opisu przygód związanymi z usługami Panka. Po ogarnięciu co jest pięć z wydostaniem się spod jarzma parkingowych zawiłości, nadszedł czas na drugi pojazd pamiętnego wieczoru. Tym razem za kierownicą usiadłem ja, a mój kompan z Anglii przybrał rolę pilota. Następny samochód, z którym przyszło nam obcować, był zwrotem o sto osiemdziesiąt stopni w kategorii charakteru. Z włoskiego jeździdełka budżetowego przesiedliśmy się do niemieckiego wytworu klasy wyższej. Naszym współkompanem w podróży został Baleron. Wybrałem się nim na jedenastokilometrową przejażdżkę, która zabrała z mojego życia w sumie ponad czterdzieści minut. Wspominałem we wcześniejszych pocztówkach, że będzie również o cenach, a więc przyjemność ta kosztowała mnie siedemdziesiąt pięć złotych, co uważam za jak najbardziej w porządku kwotę. Czy pamiętacie moją opinię z ostatniego filmu o Audi S trzy i stereotypach prześladujących niemieckie samochody? To właśnie W sto dwadzieścia cztery jest głównym winowajcą powstania tej łatki o wyglądzie samochodów z Reichu. Aby nie być napastliwym fanatykiem tej tezy, postaram się wam to pokrótce nakreślić. Mercedes W sto dwadzieścia cztery wcale nie jest brzydki. Jego proporcje są jak najbardziej poprawne, zdecydowanie jest konsekwentny w całym swoim projekcie, linie nadwozia właściwie się zgrywają, ale ten samochód nawet w nadwoziu coupé jest zwyczajnie potwornie nudny i nie wywołuje u mnie absolutnie żadnego pożądania. Przez wysokie listwy felgi o szerokich ramionach i grill z potężnymi reflektorami, które zajmują dziewięćdziesiąt pięć procent powierzchni pasa przedniego, sprawia wrażenie ociężałego, a poza niesymetrycznymi lusterkami bezramkowej szklanej płycie z boku i karbowaniami na tylnych lampach nie znajdziemy tu w zasadzie więcej smaczków. Postawmy zresztą sprawę jasno. Poprzednio wymienione dwie cechy, które miałyby świadczyć o jego oryginalności, ciężko uznać za coś wyróżniającego się z tłumu, bo jeden z nich to melodia, którą grał praktycznie każdy producent samochodów rysując nadwozia coupé, a lampy to piosenka powtórzona jeszcze raz ze starszych modeli marki. Wygląd W sto dwadzieścia cztery przywodzi mi na myśl owoc pracy księgowego, a nie kogoś, kto z całego serca chciałby, żeby jego dzieło wypalało się w pamięci spotykających go na ulicy. Nie zawsze o to chodzi w danym aucie, ale dobrze jest obcować z czymś, co jest również po prostu miłe dla oka. Pociągając za klamkę i zasiadając za sterami, poczułem się, jakbym powrócił do rodzinnego domu. Szczególnie z powodu miękkich materiałowych foteli, ciepłego podświetlenia i meblościankowej okleiny, tworzących atmosferę salonu, w którym można znaleźć schronienie po naprawdę złym dniu w pracy, odcinając się od miejskiego zgiełku. I tu nie mam do czego się przyczepić, za wyjątkiem podajników pasów, które słychać, że pracują w pocie czoła, ale nie wyjeżdżają do przodu. W sto dwadzieścia cztery w tej kategorii jest genialne. No, Może z jednym drobnym wyjątkiem. Jestem osobą postury patyczkowatej i fotele bardzo dziwnie ciasno chwytały mnie za tyłek swoimi boczkami, tak jakby były za małe. Kierownica na pierwszy rzut oka sprawia wrażenie równie ciężkiej co nadwozie przez kształt swojego środka, ale jej ramię jest wręcz anorektycznie cienkie i ebonitowo przyjemne w dotyku. Baleron jest konsekwentny w tym, co prezentuje swoim wyglądem wnętrza. On nie jest bardzo cichy jak na wymagania swojej epoki. On jest absolutnie cichy, nawet jak na dzisiejsze standardy. Jak przystało na limuzynę, komfort jest tu zdecydowanie główną częścią charakteru, ale wsiadłem przecież do wersji coupé, a więc do sprawdzenia została jeszcze jedna kategoria. Ta drapieżna. Cóż, wybaczcie za powtórzenie, ale jak już wspominałem, Mercedes jest bardzo konsekwentny w swoim wyglądzie. Gdyby ktoś mnie spytał, jaka jest jego najbardziej charakterystyczna cecha na tle innych samochodów, odpowiedziałbym, że jest to jak najbardziej auto. Natomiast zapytany o jego właściwości jezdne, powiedziałbym, że jeździ. I to tyle. Pod maską wspomnianej sztuki znajdowało się benzynowe dwa trzy produkujące sto trzydzieści dwa konie mechaniczne zaprzęgnięte w automat. Takie połączenie jest w tym samochodzie absolutnie koherentne z wyglądem zewnętrznym W sto dwadzieścia cztery. Mili Państwo, tu nie będzie żadnego plot twistu. Jazda Baleronem w coupe z dokładnie taką konfiguracją jest przeżyciem absolutnie żadnym. Samochód jest jak najbardziej komfortowo uspokajający i w ten sposób bardzo przyjemny, ale niech nie zmyli Was tylny napęd czy liczba drzwi kojarzona na ogół z czymś zadziornym. Wspomagany układ kierowniczy ponownie, niczym lokaj, ułatwi Wam jego obsługę, ale nie jest w żaden sposób dziarski w swoim charakterze, nie daje też absolutnie żadnej frajdy z prowadzenia. Zawieszenie wybiera nierówności wzorowo, ale w zakrętach tym jak reaguje na zmianę kierunku jazdy, mogę powiedzieć tylko tyle, że tłumi. Układ napędowy robi dokładnie to, do czego został stworzony, czyli napędza. Jednak po wciśnięciu gazu nie dzieje się absolutnie nic. Reakcja na gwałtowniejsze przyspieszenie jest bardzo mocno opóźniona, a gdy skrzynia w końcu zrzuci bieg na niższy, cóż, dalej nie dzieje się absolutnie nic, tylko troszeczkę bardziej. Z nią w ogóle mam rozkminę, bo potrafi lekko szarpnąć przy spokojniejszej jeździe, stanowiącej lwią część przejażdżki. Baleron jest narzędziem, bardzo relaksującym i wykonującym perfekcyjnie powierzone mu zadanie bycia samochodem, ale znajdującym się kilometry od przeżycia motoryzacyjnego chwytającego w dobry czy nawet zły sposób za serce. Najlepszym tego dowodem jest to, że o wrażeniach płynących z jego jazdy przypomniałem sobie z tekstu, który spisałem w autobusie dzień po jego wypożyczeniu, bo po ponad tygodniu od tego wieczoru zwyczajnie uleciało mi z pamięci, jak się nim w zasadzie u licha jeździło. Autentycznie jestem w stanie wyobrazić sobie kogoś, kto poruszałby się nim na co dzień, bo na dobrą sprawę owszem, różni się znacząco od nowych aut, ale tak naprawdę tylko wygląd zdradzi, że to już auto ze sporą liczbą wiosen na karku. Gdybym przejechał się w nim z opaską na oczach, byłbym autentycznie w stanie uwierzyć, że siedzę na przykład w Passacie B pięć. Nie używam tego porównania, żeby mu dopiec, bo B pięć, jakby nie była memicznym samochodem, jest niesamowicie dopracowana dokładnie w tych samych kategoriach.
Problem leży w tym, że na tym etapie swojego życia oczekuje czegoś wyrazistego, a Baleron to po prostu stary młotek, który zanadto nie odbiega swoją funkcjonalnością od nowego. Ale kto u licha chciałby poświęcić młodość na oddaniu się pasji obsługi młotka, a tym bardziej zakochać się w jego wyglądzie? Może Hummery czy A M G to inna para kaloszy, ale mi przyszło ocenić samochód w ściśle konkretnej konfiguracji, która w przeciwieństwie do wymienionych wyżej dwóch potworów jest w rozsądnym zasięgu finansowym, czyli to właśnie na taki wóz będziecie mieli szansę trafić w ogłoszeniach i realnie rozważyć jego zakup. Sam wynajem pankowego Balerona wspominam dobrze, bo zapoznałem się z kolejnym autem, wręcz symbolem w świecie motoryzacji. Okoliczności były bardzo nietypowe, a ja już wiem, że zdecydowanie nie kupię takiego auta przed pięćdziesiątką. W sto dwadzieścia cztery to ten jeden ułożony uczeń w klasie, który zawsze był wzorowy i grzeczny, ale nigdy nie miał jaj zaangażować się w żadną przygodę, w której nie do końca powinien brać udział, wyciszając na chwilę rozsądek i oddając się przygodzie, z której mogą być później konsekwencje, ale i barwne wspomnienia. Ma stabilną pracę i pieniądze, które sam nie wie jak wydać z powodu braku prawdziwej pasji w życiu. I myślę, że Baleron, gdy zajedzie na końcu dnia do garażu, po latach uświadomi sobie, że tak naprawdę nie ma czego wspominać, bo cały swój życiorys, charakter i historię w nim zawarte może podsumować jako życie. I to jest cholernie smutne.